Przede wszystkim każda tego typu forma bajkowa daje bardzo dużo możliwości dla scenografów, ponieważ jest to bardzo często w większości oparte na plastyce, prawda, przedstawienia dla dzieci, także jakby już tutaj, że tak powiem, z założenia jest to dla mnie ciekawa praca, ponieważ to dużą rolę odgrywa scenografia. Oprócz tego Guliwer jako opowieść też jest ciekawą opowieścią, ponieważ przenosimy się przez różne krainy i to bardzo skrajne krainy. Wszyscy oczywiście kojarzymy Liliputów, olbrzymów, ale tam jest o wiele więcej krain. Wybraliśmy z tego szalonych naukowców, magów wywołujących duchy, jeszcze krainę białych koni. Także chodziło o to, żeby pokazać 5 zupełnie różnych światów. Dysponujemy przestrzenią Sopotu, która nie ma takich podpórek scenicznych, jak ma duża scena, więc trzeba było troszeczkę to pokombinować i połamać sobie głowę, jak uzyskać efekty ciekawe wizualnie, nie zabierające dużo czasu i dobrze, że tak powiem, podbijający klimat, mam nadzieję, że dobrze podbijający klimat tych krain. I to było na pewno wyzwanie, żeby po prostu jakoś w miarę sprawnie pokazać i atrakcyjnie pokazać te 5 światów. Z reżyserem bardzo dobrze mi się pracowało. Michał jest reżyserem, który generalnie pracował w teatrach lalek, także forma jest mu bardzo bliska. I w zasadzie nie mieliśmy, dość szybko złapaliśmy wspólny język i bardzo wyraźnie mi powiedział, o jaki świat mu chodzi, co chce pokazać i jakoś tak się wstrzeliliśmy estetyką, także raczej ta współpraca była współpracą, która myślę, że coś sobie daliśmy, że była bardzo przyjemna i jakoś tak wspólnie podejmowaliśmy decyzje.
Czy są jakieś odniesienia do epoki, w której powstała powieść?
Nie, nie, zupełnie. Chodziło na bardziej taką opowieść o tak zwanym everymanie, o człowieku, który poszukuje szczęścia. Nie jest to istotne, czy to kiedy, to jest po prostu problem dotyczący w każdym czasie historycznym chyba człowieka po prostu.
Co dla dzieci może być atrakcyjne? Bo dla mnie wiele elementów tutaj było atrakcyjnych. Coś jechało, coś się poruszało, ma taka magia teatru prawdziwa.
No więc mam nadzieję, że właśnie to, co pani mówi, że taka teatralność, że dosyć, mam nadzieję, rozbudowane widowiskowo te sceny na tyle, na ile oczywiście nam pozwala tutaj przestrzeń sopockiej sceny.
Właśnie dzięki scenografii.
Mam nadzieję, że plastycznie będzie się to dzieciom podobać. Staraliśmy się, żeby to było bardzo urozmaicone, żeby było sporo elementów zaskakujących. No a poza tym taki, no nie wiem, no myślę, że to jest ciekawe. Nagle będą w świecie olbrzymów ogromne jakieś formy, później mamy liliputy, krasnoludki. Także mam nadzieję, że takie różne zestawienia też wielkości skali, a oprócz tego taka dosyć dużo, sporo elementów, tak jak już mówiłam, mam nadzieję zaskakujących, że to się dzieciom spodoba.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję serdecznie.